No, po przecięciu tego, to jest dąb. Tam jest deseczka, taka krótka recenzja tego traka przenośnego z O L X-a. Pan tu miał fantazję. Nie mówię, że jest zły. Może jak się go poprawi, będzie działał, nie? Śrubki były bez żadnej podkładki. Tutaj zwykła śrubka, zwykła nakrętka, wymieniłem to z podkładką, z tą śrubką, żeby się nie odkręcała. Do tego profilu dospawany jest tam od spodu płaskownik, żeby trzymał prowadnicę. I płaskownik ma z dwa centymetry. Prowadnica ma dziesięć. Czyli na takim kawałeczku malutkim trzyma się cała prowadnica. Dałem pod tą gumkę, wyczyściłem wcześniej, żeby się trzymało. Ścisnąłem elegancko i zobaczcie, co się stało. Tutaj. Pół gwintu już nie ma. Łańcuch go rozjebał, czyli się przesuwa. No gówno, kurwa, nie wiem. Dobra, druga sprawa. Ta deska na początku cięcia w założeniu miała mieć trzy centymetry. No i tu ma tyle. Dobra, lecimy na koniec. Po odkręceniu tego gówna, po luzowaniu się odebraniu oczywiście. Dobra, nie odkręcałem. Deska ma siedem. No to trochę coś tu jest chyba kurwa nie tak. No tu trzeba jakieś wzmocnienie dać, no to co się ma trzymać tylko na samym płaskim tym, no to tak nie bardzo, nie? Nie wiem, to jeżeli chcecie takie coś sobie podłączyć do takiej małej piły, to weźcie siekierę i się od razu pierdolnijcie w głowę, nie? Na tej desce, na tym yy, okrąglaku ciąłem dotąd dużą piłą. Ten kawałek musiałem dociąć mało, bo mi ten prze-, przeszkadzał. To ma ile? piętnaście centymetrów? Nawet nie, no piętnaście powiedzmy. No to chyba sześć minut walczyłem z tym. No także zobaczymy, no. To trzeba będzie przy-, przywalić na dół, tniemy dalej. Co to będzie, nie? A to ogólnie myślę, że w porządku, ale sami ocencie.